Zapraszamy na drugie już spotkanie z panem Henrykiem Orwatem, który opowie nam o swojej motolotni.
Tyle nazwijmy.
Dzień dobry, witam Państwa już po raz drugi. Rozmowa z panem Henrykiem Orwatem. Ostatnio opowiadał Pan o sobie, dzisiaj chciałabym Pana zapytać trochę o budowę motolotni, o tym, jak w ogóle ona powstała. Proszę mi powiedzieć, czy jest ona zbudowana z części kupionych, czy zrobił Pan ją całą sam, czy no po prostu wszystko o tym, jak ona powstała.
Motolotnia, przed którą stoimy, to jest już trzecia moja motolotnia i jest częściowo zbudowana przeze mnie. Częściowo dlatego, że skrzydło jest wyprodukowane w Czechosłowacji przez firmę Tlusty Lelak. Silnik to jest silnik fabryczny Rotax, już typowo lotniczy, przystosowany właśnie do motolotni. No a reszta to już jest konstrukcja własna, także gdzieś powiedzmy w 50% to jest moja robota.
Trzecia motolotnia, a czym się różni od pierwszej?
No przede wszystkim parametrami eksploatacyjnymi. Prędkość minimalna jest powiedzmy tutaj już jest wyższa, ale maksymalna za to jest dużo wyższa. Tam miałem 45, a tutaj mogę lecieć już 90 na godzinę. No ale już zamierzam budować następną, ponieważ chcąc konkurować z zawodnikami na zachodzie, muszę mieć motolotnię, która będzie latała no przynajmniej te 120 na godzinę.
Czyli co tej motolotni brakuje, żeby być rzeczywiście doskonała?
No skrzydła przede wszystkim.
Większe?
No skrzydło trochę mniejsze, ale wyższej klasy. No nie jestem w stanie na razie tego kupić, bo to są duże pieniążki, powiedzmy około 100 milionów. No nie wiem, ale jakiś ten problem będę musiał jednak mimo wszystko pokonać, chcąc się liczyć no już w świecie i w Europie jako zawodnik.
Aha, a ile tak z ciekawości waży taka motolotnia?
Ta waży około 130 kg.
No, 130 kg w powietrzu, plus pasażerowie czy bez?
No to jest masa samej motolotni.
Czyli dochodzą jeszcze pasażerowie. Proszę mi powiedzieć, czy w razie na przykład zepsucia silnika nie grozi nagłym spadnięciem?
No nie grozi to, jeżeli silnik zgaśnie, to motolotnia szybuje po prostu jak szybowiec.
Czyli
Ma większe opadanie ma od szybowca, no bo tu dochodzi powiedzmy do 3 metrów na sekundę, a szybowiec ma tam około metra. Także opadanie jest większe, ale problemu z lądowaniem nie ma.
pasażerowie nie powinni się obawiać?
W żadnym wypadku.
No, ale mimo wszystko kaski są, są rękawice. Dlaczego?
No tak, dzisiaj tutaj jesteśmy rano, troszkęśmy polatali. Temperatura jest niska. No i po prostu zabezpieczyć się przed warunkami atmosferycznymi. A żeby nie zmarznąć po prostu. A kask, no to wiadomo, że trzeba dmuchać na zimno, jak to się mówi. W razie czego, no ten kask jest potrzebny, no i tą głowę musi zabezpieczać.
Czy taką motolotnię można zbudować samemu?
No oczywiście. Troszkę tylko się zainteresować tematem, żeby mieć już później troszkę wiedzy. No i jakby nie było troszkę pieniążków i zacząć budować. Najważniejsze są chęci.
Ach, najważniejsze. A proszę mi powiedzieć jeszcze materiały, mniej więcej z czego ona jest zbudowana.
Jeżeli chodzi o rurki, to są rurki, to jest stop aluminium, dural twarde aluminium. Natomiast skrzydło, pod którym tutaj akurat stoję, jest zbudowane z dołu, to jest dakron, taki typowy, żeglarski, natomiast góra to już jest taki materiał raczej przeznaczony właśnie na lotnie, to jest ripstop się nazywa z angielskiego, to jest takie tworzywo po prostu wzmocnione włóknami węglowymi.
Aha, a jeszcze tak patrzę właśnie na to śmigło. Czy ono przypomina śmigło zwykłego samolotu?
Oczywiście to jest typowe śmigło, tak, przy samolotach.
Czyli identyczne.
No nie, to znaczy z budowy identycznie, podobne. Raczej możemy powiedzieć, że podobne, bo każde śmigło właściwie jest przystosowane do określonego typu statku powietrznego, no i tu akurat jest tak samo, jest parametry, jego wymiary są dostosowane do silnika.
A tutaj widzę jeszcze przymocowane paliwo. Ile pali taka motolotnia?
No to jest zbiornik paliwa, tutaj akurat 20 litrów, starczy na 2 godziny, no czyli około 10 na godzinę.
No, czyli myślałam, że więcej, w każdym razie tak źle nie jest.
No nie, wir w baku się nie tworzy jeszcze, także nie jest tak źle.
I jedno małe pytanie, jak najdalej pan leciał? Ile kilometrów?
Odległość to było 180 km.
I gdzie?
No akurat to było w Hiszpanii na zawodach, tak mieliśmy długą konkurencję.
I nie było problemów z niczym, z benzyną właśnie, z paliwem.
No w ten czas właśnie miałem pecha, bo akurat mi zabrakło paliwa. 3 km przed metą, no ale chcąc wygrać, trzeba ryzykować. Tak to już jest.
Aha. No i dziękuję panu bardzo. I mam nadzieję, że jeszcze wrócimy do tego tematu. Dziękuję państwu.
A panią zapraszam na loty.
Dziękuję.